Cześć, dziś będzie test oraz recenzja pędzli stworzonych przez Asię, czyli Maxineczkę. Są to M Brush by Maxineczka. Mam tutaj dwa rodzaje tych pędzli, także pokażę Wam je w akcji i trochę Wam o nich opowiem. Pierwszy pędzel jest to mniejszy do blendowania, jest to numer 05. Jest to dosyć spory pędzel do rozcierania, największy jaki mam. Może porównam Wam do pędzla z Zoewy. Jest to model 228 i zwróćcie uwagę, że maxineczkowy jest trochę większy, bardziej taki szczupły, nie jest taki bardzo puchaty jak ten z Zoewy, ale właśnie jest dłuższy, przez co trzeba się trochę nauczyć używać tego pędzla, bo byłam przyzwyczajona właśnie do takiego rodzaju pędzla, takiej długości i tak dalej. A jednak przez to, że ten pędzel maxineczki jest trochę dłuższy niż te klasyczne, czyli te inne pędzle, na przykład jak z Zoewy, to trochę inaczej trzeba używać tego pędzla. Także pokażę Wam właśnie, jak ja tego pędzla używam. I drugi pędzel jest to numer 02 i ten pędzel już jest duży, przeznaczony do twarzy. Ja tym pędzlem konturuję swoją twarz. Głównie właśnie używam tego pędzla do bronzera. Także pokażę Wam, jak to wygląda. To jest takie typowe jajeczko, dość grube, gęste, ma dużo włosia. I jeżeli chodzi o włosie właśnie, to to włosie jest naprawdę bardzo miękkie. Tak jak mówiła Asia w swoich filmach, gdy zapowiadała właśnie te pędzle, są naprawdę milutkie, jak po prostu łapki kotka. Są bardzo milutkie. Mimo to, że prałam je już jakoś od 5 do 10 razy, nie pamiętam teraz dokładnie ile, to nadal są mięciutkie, przyjemne w dotyku. Naprawdę włosie jest rewelacyjne. Nie mam aż tak miękkiego włosia, mimo iż z Zoewy są dość miękkie te pędzle, to jednak faktycznie te maxineczki są jeszcze bardziej miękkie. Także co, przechodzimy już do makijażu, pokażę Wam te pędzle w akcji i sami się przekonacie, czy warto te pędzle mieć, czy nie. Aha, jeżeli chodzi jeszcze właśnie o wartość, ile te pędzle kosztują, zaraz tutaj sprawdzę. Te pędzle można kupić na stronie mintishop, jedynie tutaj można je dostać. I ten pędzel do rozcierania 05 kosztuje 45 zł bez 10 groszy. I ten pędzel 02 do twarzy kosztuje 140 zł. Jestem przekonana, że jesteście ciekawe, czy te pędzle są warte takich pieniędzy. Jeżeli chodzi o włosie, to zdecydowanie tak. A jeżeli chodzi o aplikację i właśnie pracę tymi pędzlami, to zaraz się przekonacie, same zobaczcie, jak to wygląda, jak te produkty, te pędzle pracują. Także co, zabieramy się najpierw za powieki. Beżowy cień z paletki Zoeva Natural Yours nałożę powyżej załamania powieki, żeby później mi się tutaj lepiej rozcierało. I oczywiście już aplikuję tym pędzlem.
Zaczynam od roztarcia zewnętrznego kącika oka jasnym brązowym cieniem z paletki Zoeva Natural Yours i aplikuję. Jak możecie zauważyć, przy tym pędzlu, który jest właśnie długi, to na mojej powiece lubię go aplikować, ten cień lubię aplikować tak właśnie na płasko. W przypadku tych pędzli Zoeva 221 czy 228 cień zawsze aplikowałam w ten sposób, że tym czubkiem tutaj rozcierałam załamanie powieki. Natomiast jeżeli chodzi o ten pędzel, to zewnętrzny kącik powieki ruchomej lubię aplikować tak na płasko. I robię to z tego względu, że ten cień jest wtedy równomiernie zaaplikowany, ponieważ ten czubek jest troszkę ostrzejszy niż w przypadku Zoewy, przez co czasem robiły mi się plamy, więc w taki sposób lepiej mi to wychodzi i ładnie się wtedy te produkty rozprowadzają. I później już załamanie powieki rozcieram tym czubkiem. Jeszcze dołożę. Po prostu jest ten pędzel tak milutki, że ja bym mogła teraz pół godziny tak sobie rozcierać i rozcierać, mimo że już nie mam co rozcierać, ale i tak bym sobie rozcierała. Jest naprawdę bardzo przyjemny. Super. No takiego miękkiego pędzla naprawdę jeszcze nie miałam. Im bardziej dochodzę do załamania powieki, to tym bardziej ten pędzel tak odchylam i rozcieram tym czubkiem. Sięgam teraz po ten ciemniejszy brąz. Kilka tutaj włosków mi wychodzi z tego pędzla, więc to mi się tak średnio podoba. A mam nadzieję, że zaraz przestaną. Jak widzicie, płaską stroną nabieram tutaj na pędzel, na płaską stronę pędzla, tą podłużną i aplikuję. Zobaczcie, jak pięknie się ten cień rozciera. W ogóle wiadomo, cienie Zoewy się super rozcierają, natomiast ten pędzel im to jeszcze bardziej ułatwia. Jeżeli macie wrażliwe oczy i nawet te pędzle Zoewy Was podrażniały Wasze powieki, to ten pędzel na pewno będzie dla Was super, bo jest tak milutki, tak przyjemny. Naprawdę. No miękkość tych pędzli jest genialna. Będę to chyba powtarzać co chwilę, ale faktycznie tak jest. No i już pędzel. <laughs> Cień rozprowadzony. Teraz to samo po drugiej stronie.
Tak jak wspomniałam, ten pędzel trochę różni się od pozostałych, które mam właśnie do rozcierania, przez co właśnie musiałam sobie wyrobić inny sposób aplikacji cieni. Tak jak zresztą widzicie, robię to trochę w inny sposób niż normalnie. Ale mimo to efekt roztarcia jest genialny. Dzięki temu, że ten pędzel ma trochę ostrzejszy czubeczek, to łatwo można zaaplikować cień również na dolną powiekę. I aplikuję tutaj w zewnętrzny kącik oka. Poza kamerą już dokończyłam makijaż oka, ponieważ już więcej nic nie rozcierałam. I teraz przechodzimy do twarzy i użyję tego pędzla 02 i nałożę bronzer. I użyję w tym celu bronzerów z Kobo. Te bronzery czasem lubią robić plamy, jeżeli się ich nieodpowiednio użyje, bądź użyje się ich po prostu za dużo. Dlatego właśnie je wybrałam, ponieważ one są trochę trudniejsze w aplikacji. Może bez przesady, nie są jakoś bardzo trudne, natomiast czasem mogą stworzyć problemy. I je wymieszam i nałożę na twarz. Jest to właśnie takie spłaszczone delikatnie jajeczko, dzięki czemu w moim przypadku super tutaj wchodzi pod kość policzkową. Zobaczcie, że no po prostu idealnie. I zacieram delikatnie do góry. No i zobaczcie, raz, dwa i bronzer ładnie, równomiernie rozprowadzony. No trochę jest różnicy. Twarz wyszczuplona, a tutaj nie bardzo. Także biorę się za drugą stronę. Bardzo lubię ten pędzel. Odkąd go mam, używam go cały czas. Uwielbiam go właśnie używać do konturowania twarzy. Sprawdza mi się rewelacyjnie. Tak jak już wspomniałam, ja tego pędzla używam głównie do bronzera. Natomiast równie dobrze można nałożyć róż i rozświetlacz. I właśnie tak zrobię. Używam paletki Zoeva Coral Spectrum, najjaśniejszy odcień. I nakładam na policzki. Powiem Wam, że bez tego pędzla teraz sobie nie wyobrażam konturowania. Naprawdę uwielbiam go używać. Po prostu praca z nim jest samą przyjemnością. Nic nie podrażnia twarzy, nie kłuje, rozprowadza równomiernie produkt, czyli robi to, co powinien.
Teraz rozświetlacz i użyję tutaj rozświetlacza z Lovely Gold Highlighter. Jest to ostatnio mój ukochany rozświetlacz. Nabieram ten rozświetlacz bokiem pędzla i nakładam na szczyty kości policzkowych. Nie wiem jak Wy, ale ja do twarzy bardzo lubię takie uniwersalne pędzle, którymi mogę wykonturować twarz, nałożyć róż oraz rozświetlacz. Bo to jest szybkie, wygodne, nie muszę mieć nie wiadomo ilu pędzli. Tylko wiadomo, że wtedy trzeba prać codziennie. Może niewielką ilość sobie jeszcze na nos nałożę. Resztkę. Dobra. Także konturowanie przy użyciu tego pędzla gotowe. Jak widziałyście, było to bardzo szybkie i ładnie, równomiernie zaaplikował produkty. Nałożę teraz sobie jeszcze produkty, pomadkę na usta i przechodzimy do recenzji. Podsumowując, czy polecam Wam te pędzle? Jeżeli zastanawiałyście się nad ich zakupem i macie na nie pieniążki, to zdecydowanie zachęcam do zakupu i wypróbowania. Zobaczenia, jakie to włosie jest miękkie, jakie przyjemne, jak pięknie pracują te pędzle. Jednak mimo wszystko moją miłość zdecydowanie bardziej skradł ten pędzel do twarzy. Z tego względu, że no uwielbiam go do konturowania, tak jak już wspominałam. Jeżeli chodzi o ten pędzel, to ten model, właśnie jak już wspominałam na początku, sprawiał mi trochę trudności z tego względu, że musiałam się nauczyć go używać, ponieważ byłam przyzwyczajona do właśnie takich modeli trochę krótszych i bardziej zaokrąglonych na końcu, tak jak jest Zoeva 221 czy 228. Ale jak zauważyłyście, pędzel pięknie rozciera cienie. I tutaj mała informacja, mała sugestia do Asi. Mam nadzieję, że będziesz rozszerzać swoją kolekcję pędzlową i stworzysz właśnie taki pędzel do rozcierania, jak ma Zoeva 221 bądź 228, coś podobnego. I wiecie, jakiego pędzla mi jeszcze brakuje? Brakuje mi takiego pędzla większego, takiego właśnie jak jest ten, natomiast bardziej, żeby on był bardziej puchaty, dzięki czemu fajnie można rozetrzeć sobie obszar powyżej załamania powieki. Więc to to. Czy te pędzle są warte tej ceny? Uważam, że zdecydowanie są warte, ponieważ to włosie jest naprawdę rewelacyjne. Nie żałuję zakupu tych pędzli i z chęcią wypróbowałabym jeszcze inne modele, natomiast na tę chwilę no, muszę poczekać z tą decyzją, z tym zakupem, ponieważ po prostu mam inne wydatki, które są jednak ważniejsze. Ale jeżeli chodzi o te dwa pędzle, to ja jestem z nich zadowolona. Polecam. I napiszcie w komentarzu, czy Wy macie pędzle właśnie Maxineczki, Asi i co o nich myślicie, jak się u Was sprawdzają. Na pewno te opinie w komentarzach będą pomocne dla innych osób, które będą chciały kupić ten pędzel, ale nie wiedzą, czy faktycznie warto. Także napiszcie koniecznie w komentarzu. Ja się już dzisiaj z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Cześć!